Taniej. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę APAP. Dla mnie najszybsze. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. To niskich cen jest czas. Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, ekspresy, odkurzacze bezprzewodowe, lodówki, piekarniki parowe w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki. Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
O jeny. Skończyły się funty.
Czy jeny, czy funty? Możesz je wymienić w Velokantorze.
Królowa?
Velo wygody. W Velokantorze wymieniasz w aplikacji wiele walut po korzystnych kursach. Velobank.
Kiedyś wstydziłam się swojego uśmiechu. Miałam żółte zęby, a moja pasta do zębów nie dawała efektu wow. Ale mój dentysta polecił mi Lacalut Perfect White.
Tak, ponieważ dzięki zaawansowanej technologii micelarnej Lacalut Perfect White trafia nawet w trudno dostępne miejsca, usuwa przebarwienia i wybiela zęby. I co najważniejsze, jest bezpieczny dla szkliwa.
Teraz uwielbiam się uśmiechać.
Lacalut Perfect White. Białe zęby, piękny uśmiech.
Luna de amor, ¿dónde vas? Que me robas la calma.
Wszystko, czego pragną, to Sheba. Odważ się spojrzeć na świat inaczej i odkryj supermoce w podróży. Moc radości, kiedy postawisz na swoim. Moc wspólnie spędzonych chwil. Moc wspomnień, które zostaną z wami na dłużej. Załóż konto Przekorzystne online i ciesz się swobodą z obrączką płatniczą za 0 zł. Wyrusz w podróż z bankiem PKO SA, tym z żubrem.
To jak? Odważysz się?
W czerwcu na pyszne.pl łap 30% zniżki w super restauracjach. Domino's Pizza, Koku Sushi, Pasibus i nie tylko. Otwórz aplikację i zamów teraz.
Czy ktoś powiedziałby, że
Twoje jasne ubrania straciły swój blask? Nowa, innowacyjna technologia Perwoll odnawia je już po 10 praniach. Nowy Perwoll przywraca życie Twoim jasnym ubraniom. Nowe? Nie! Wyprane w Perwollu.
Wykonanie zadania wymaga pracy zespołowej. Takiej, która zapewni więcej emocji i więcej akcji. Odkryj z nami więcej. SWOT nowy sezon. We wtorek o 21:05.
AXN. Tu zawsze jest więcej.